Edison to robot, którego celem jest poprawa efektywności i optymalizacja procesów w magazynach prowadzonych przez sklepy internetowe zajmujące się handlem detalicznym. Jego głównym przeznaczeniem jest zbieranie zamówionych produktów z półek oraz przewożenie ich do wyznaczonych miejsc. Przed rozpoczęciem prac nad Edisonem przeprowadziliśmy badanie dotyczące analizy efektywności metod transportu wertykalnego w robotyce. W ramach badań przeanalizowaliśmy charakterystyki poszczególnych rozwiązań poruszania windowego. Dzięki temu wybraliśmy metodę poruszania na śrubach trapezowych charakteryzującą się dokładnością i najmniejszym zużyciem prądu oraz umożliwiającą podnoszenie paczek z poziomu ziemi. Aktualne urządzenie powstało w wyniku przeprowadzenia dwuletnich prac nad prototypem, w którym przetestowaliśmy działanie i funkcjonalność pomysłów na poszczególne systemy oraz ich umiejscowienie. Dlatego prototyp stał się nieodłączną częścią naszego projektu. To właśnie na nim testowaliśmy nasze koncepcje, kładąc nacisk na poznanie specyfikacji nowych systemów. W fazie projektowania oraz prototypowania zwizualizowaliśmy za pomocą programu Fusion 360 całe urządzenie. Pozwoliło to nam już na samym początku znaleźć optymalne rozmieszczenie systemów, tak aby nie oddziaływały na siebie w sposób inwazyjny. Konstrukcję robota oparliśmy na szkielecie stworzonym z profili V-slot, płyt aluminiowych oraz wydruków 3D, zachowując przy tym środek ciężkości urządzenia w jego centralnej części. By łatwiej panować nad jego równowagą, wykorzystanie technologii druku 3D ułatwiło nam precyzyjne wykonanie zaprojektowanych przez nas elementów oraz wprowadzenie nowych zastosowań do poszczególnych części mechanicznych i elektronicznych. Do stworzenia systemu chwytającego użyliśmy prętów gwintowanych oraz gładkich, łożysk, prowadnic i silników krokowych. Do poruszania chwytakiem w płaszczyźnie poziomej wykorzystaliśmy pręty gwintowane połączone z listwami zębatymi oraz prowadnice. Aby zapobiec opadaniu mechanizmu odpowiedzialnego za ruch chwytaka, na każdym z końców listwy zębatej umieściliśmy wózki zapewniające stabilizację.
Po wykonaniu tego procesu robot automatycznie wsuwa system chwytający wraz z paczką w obrys robota, zapobiegając przemieszczaniu się środka ciężkości. Takie rozwiązanie stanowi pomoc dla operatora sterującego robotem, ale również jest nieodłącznym elementem autonomicznego funkcjonowania. Elektronika Edisona została umieszczona w obudowie z tyłu robota, zachowując łatwy dostęp. Elektronika została oparta na Raspberry Pi, odpowiedzialnej za zbieranie i przetwarzanie informacji zbieranych przez czujniki oraz Arduino Mega, sterującego działaniem silników na podstawie danych pochodzących z Raspberry Pi.
Robot na podstawie tych danych dostosowuje rozwartość chwytaka i jego ustawienie na prowadnicach i windzie oraz znajduje optymalną trasę, po której się porusza. Zastosowanie czujnika LiDAR sprawia, że Edison w momencie napotkania nowych przeszkód automatycznie dodaje je do mapy magazynu, z której robot korzysta w trakcie działania.
Do sterowania manualnego przez operatora w oparciu o obraz przesyłany z kamery wykorzystujemy stworzony przez nas kontroler i aplikacje, które komunikują się z robotem za pomocą Bluetootha oraz modułu NRF. W trakcie sterowania możemy kontrolować poziom prędkości, kierunek jazdy oraz rozwartość chwytaka, jego wysunięcie w płaszczyźnie poziomej i wysokość, na której się znajduje, ale również przełączyć na tryb autonomiczny. Warto zaznaczyć, że robot został zaprojektowany z myślą o bezpieczeństwie użytkowników. Urządzenie waży niecałe 10 kg, a zamieszczony na obudowie elektroniki przycisk bezpieczeństwa po jego przyłączeniu odcina całe zasilanie. Gdy Edison znajdzie się poza strefą pracy lub wykryje niebezpieczeństwo, automatycznie niweluje skutki występującej przeszkody, wymieniając dane na mapie magazynu oraz wracając na bezpieczny obszar, kontynuując wykonywanie zadania. Dziękujemy za uwagę.